Cześć, nazywam się Jakub Gburzyński, jestem parapsychologiem. Minęło siedemnaście i pół roku, odkąd zacząłem świadomie uzyskiwać stan O B E, po polsku zwany doświadczeniem poza ciałem, którego praktyczne poznawanie odmieniło moje spojrzenie na życie i świat. I trzy miesiące, odkąd napisałem książkę pod tytułem Urodzony wolny, w której opisuję swoje astralne i ziemskie doświadczenia, wyjaśniam, jak skutecznie rozwiązywać problemy życiowe i psychiczne oraz przedstawiam, jak można docierać do prawdy nie tylko duchowej, ale i każdej innej. Postanowiłem podzielić się z innymi swą wiedzą i swoimi przeżyciami, nie tylko dlatego, że kocham właściwie rozumianą duchowość i głęboko wierzę, że pomogę w ten sposób wielu osobom, ale także dlatego, by na przekór powszechnej manipulacji i szerzonego w nowoczesny sposób totalitaryzmu przypominać, że prawda jest cenniejsza niż kłamstwo, wolność piękniejsza niż niewola, miłość silniejsza niż jej brak. Wiem, że nie jestem jedyną osobą, która zdaje sobie sprawę z tego, że otaczająca nas rzeczywistość w każdym jej aspekcie jest zdecydowanie bardziej złożona niż jest to na ogół przedstawiane, a człowiek jest czymś więcej niż robotem zaprogramowanym jedynie do tego, by jeść, spać, rozmnażać się i umierać. I wiem też, że osoby duchowo świadome dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy jawnie manifestują swą prawdziwą tożsamość oraz tych, którzy mniej lub bardziej ukrywają ją przed resztą świata w obawie, że ten świat ich nie zrozumie. Nadszedł czas, by podział ten przestał istnieć. Nadszedł czas, byśmy wszyscy przypomnieli sobie, czym jest wszechświat, czym jest Ziemia i czym w istocie jesteśmy my. A tym samym uświadomili sobie różnicę pomiędzy tą planetą a naszym prawdziwym domem i przestali się jej lękać. Nikt z nas nie rodził się jako człowiek, by podcinać sobie skrzydła, lecz by nauczyć się szeroko je rozwijać. Na tyle szeroko, by w tym niezwykle ważnym, być może najważniejszym momencie ziemskiej historii, obejmującym nadciągający kryzys, globalną rewolucję, trzecią wojnę światową i katastrofę kosmiczną, zadecydować o tym, jak historia ta się potoczy. Historia, w której tak naprawdę nie ma się czego bać. Pozdrawiam.